Przewodnicząca, Panie Sekretarzu Generalny, Szanowni Państwo, ciary mi trochę po plecach przeszły, kiedy sobie uświadomiłem, że muszę zabierać głos po Pani Przewodniczącej i po Sekretarzu Generalnym. Przede wszystkim składam gorące podziękowania za zaproszenie do spotkania się z tak znamienitym gronem osób, które są dzisiaj na tej sali. To jest z prawdziwymi ludźmi lewicy. Ale do rzeczy. Sami Państwo widzą, co się porobiło z rodziną polską. Opanował ją jakiś amok tropikalny, negatywnie oddziałujący na świat, w którym żyjemy. Więc trudno nie zgodzić się z biskupami, kiedy mówią, że mamy w Polsce kryzys rodziny. Mnie, jak i wszystkich, którzy dzisiaj tutaj są obecni, najbardziej interesuje najbliższa rodzina. A może ona być dla ludzi lewicy tylko lewicowa. Ale w rodzinie jak to w rodzinie. Wielu ludzi mówi, że im na niej zależy, a gdy w rzeczywistości czynią wszystko, by, kolokwialnie mówiąc, rodzinę rozgonić, nie patrząc na to, że samemu także można znaleźć się na przysłowiowym bruku. A dlaczego tak czynią? Może z głupoty, może z nienawiści, może z wyrachowania, a może dlatego, że nie cenią tego, co mają, że bardziej im się spodobała rodzina sąsiada, albo też tylko dlatego, że mają dość codziennych epitetów, którymi są częstowani. Może zamiast słów tylko muchu chcieliby słyszeć codziennie Olek, Olejku, jak ty mądrze postępujesz? I tak dalej. I kupują to. Pomrukują jak kot głaskany po gardle. I nie zdają sobie z tego sprawy, że wredny człowiek coraz silniej na tym gardle zaciska palce. W rodzinie jak w rodzinie. Gdy dzieci też psocą lub czynią naprawdę coś złego, zawsze szuka się winnego. I z reguły słyszymy, to nie ja, ja jestem czysty. Rodzina lewicy do dzisiaj nie może się uporać z klęską wyborczą z dwa tysiące piątego roku. Odpowiedzialni za nią ciągle powtarzają, to nie ja. I dążą do tego, żeby ludzie lewicy dali sobie z tą sprawą w końcu spokój, znaleziono winnego. To Leszek, to Milek. A kto najgłośniej krzyczy? Olek. Aleksander Kwaśniewski, ex-guru S L D, eks-prezydent, człowiek, który za wdeptywanie w bagno rodziny lewicy jest najbardziej odpowiedzialny ze wszystkich winnych. Rżnie, jak mówił Korwin-Mikke, przysłowiowego głuba.
Ten, który dawno, dawno temu wysiadł z pociągu nazywanego lewicą, bo ujrzał nowych przyjaciół. I dziś tych przyjaciół promuje, tych nowych. Czytałem ostatnio książkę autorstwa Denise Skolwater, Tannenberg tysiąc dziewięćset czternaście, o największej bitwie z pierwszej wojny światowej. Znalazłem w niej między innymi takie zdanie. Cytuję. Dyscyplina, patriotyzm, braterstwo broni, obawa przed konsekwencjami niewykonania rozkazu, wszystko to obejmuje narzucone system i wartości i prowadzi do zachowania, które ma swe konkretne podłoże. Natomiast zachowanie to wynika z pewnej niepisanej umowy. Biorąc powyższe pod uwagę, niech Państwo zrobią szybko porównanie. Jakie to wartości wbija się do głów dorosłym i niedorosłym Polakom po osiemdziesiątym dziewiątym roku? I jakich oczekuje się w związku z tymi wartościami zachowań? Nienawiść, ksenofobia, rasizm, faszyzm i tak dalej. To są demony, które z wielką siłą weszły w nasze życie i zagościły, oby nie na trwałe w naszej ojczyźnie. I jeszcze jedno z zachowań najbardziej oczekiwanych, dążenie jakby sprowokowane działaniami Piusa dwunastego, który ze strachu przed komunizmem nie zawahał się wejść w układy z Hitlerem. Wypalić do końca z rzeczywistości polskiej wartości lewicowe. Proszę Państwa, prawicowych przeciwników nie muszę przedstawiać. Jacy są, wszyscy wiemy. Prawica dla lewicy jest przeciwnikiem na tyle groźnym, na ile zawsze była groźną, ale groźniejszym dla lewicy jest przeciwnik gnieżdżący się we własnym domu, tak zwana lewica. W tej chwili mamy sytuację, kiedy guru przewodniczącego S L D Wojciecha Olejniczaka, czyli Aleksander Kwaśniewski, prowadzi swymi działaniami do likwidacji lewej strony sceny politycznej, a Olejniczak tego nie widzi. Rozbawił mnie w czwartek dwudziestego września w telewizji, w T V N dwadzieścia cztery o godzinie dwudziestej pierwszej wyemitowany fragment jego wypowiedzi, że, cytuję, Miller rozmienił się na drobne, nie ma ideałów. Zaśmiałem się. A jakie ideały ma pan przewodniczący S L D? Aleksandra Kwaśniewskiego? Dla prawdziwej lewicy siedzącej na tej sali to z pewnością za mało. Dla Kwaśniewskiego i Olejniczaka pani profesor Szyszkowska ma za wyraziste poglądy. Natomiast na listach wyborczych w sam raz pasuje Smoktunowicz. Taka jest lewicowość partii, która jeszcze nazywa się Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Rozbawi Państwa z pewnością informacja, że były szef partii Racji, a dzisiaj szef Unii Lewicy Piotr Musiał poinformował, że Unia Lewicy i Polska Partia Pracy podjęły decyzję o wspólnym starcie w październikowych wyborach. Nic dodać, nic ująć. Trafił swój na swego. Nie będę tego dłużej komentował, bo Państwo wiedzą, o co chodzi. I nie będę Państwa dłużej zanudzał. Jeszcze tylko mały opis dzisiejszej sytuacji, którą przed laty tak widział Julian Tuwim w wierszu Et Arte. Odi profanum vulgus, czyli gardzę nieczystym tłumem. Kościoły, kawiarnie, republika czy kino, wiec szewców czy armia, naród, gmina, rodzina, uczelnia, wszystko chaos i zgroza i pustka śmiertelna. I wśród, i w tym hucznym stuleciu tyrańskiej wspólnoty, śród głupich wielkorządców i tępej hołoty, gdzie patos lwi wzdyma mrówczą krzątaninę, gromadząc ludzkość w nudną, mieszczańską rodzinę, gdzie pustego kościoła krzykliwi papieże na gruzach Babilonu, babilońskie wieże wznoszą pośród szwargotu wyszczekanych maszyn, a chciwa czerń szpieguje samotność serc naszych, w tym wieku rózgą tworzonym, wytępnym, okrutnym, przechodzę, mijam, milczę. Obcy, zimny, smutny. Proszę Państwa, Wasowski z Przyborą śpiewali kiedyś: rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies. Cieszy mnie, że jestem tutaj dzisiaj z Państwem, cieszy mnie, że rodzina Lewicy na nowo zaczyna się cementować, bo ogrom tej sali to jest zupełnie inna jakość niż pierwszy kongres. Cieszy mnie, że znaleźli się ludzie, którzy na nowo jednoczą ludzi lewicy w oparciu o ideały, o wartości, a nie w oparciu o antywartości lewicy, czyli tak zwane kumoterstwo podobnych sobie i oszustwo czynione pod płaszczykiem lewicy. I cieszy mnie, że to czyni właśnie Partia Racji. Życzę Partii Racji, by po dzisiejszych obradach wyszła do społeczeństwa z jasnym sygnałem programowym, który z jednej strony pozbawi złudzeń przeciwników lewicy zawłaszczających bezprawnie termin lewica. Z drugiej zaś strony będzie nie tylko nadzieją, ale pewnikiem dla wszystkich obywateli Rzeczpospolitej prawdziwie lewicowych, mieszkających od Tatr do Bałtyku, od Bugu do Odry i czekających jak na deszcz. Tak, jest w Polsce prawdziwa partia lewicowa.
Do niej należy przyszłość. I dlatego należy ją popierać teraz i w przyszłości. Dziękuję bardzo.